Czy można korzystać z czata G P T bez konta i bez logowania? Co dokładnie wtedy dostajemy, a co tracimy? I po co w ogóle ludzie to robią? Cześć, tutaj Tymek. Na co dzień pracuję nad tworzeniem nowych narzędzi sztucznej inteligencji w firmie WebSensa, a dziś odpowiem na często powtarzające się pytanie. Jak korzystać z A I bez logowania? W czym problem? Wiele osób, do których sam się zaliczam, nie lubi logować się do wszelkich narzędzi webowych, a powody są różne. Przede wszystkim kwestia prywatności i udostępniania swoich danych, bo po prostu nie lubimy rozdawać adresu e-mail, numeru telefonu i tak dalej. Drugi najczęstszy powód to korzystanie z A I na nie swoim sprzęcie. I tutaj rzeczywiście niemądre byłoby logowanie się swoim kontem. Ale czy A I bez logowania w ogóle działa? Wyobraź sobie proces pokazywania wujkowi lub cioci możliwości czatu A I. Ale pierwsze, o co prosisz, to żeby połączyli swoje konto Google ze sztuczną inteligencją. Na początku może to wywołać strach, bo jak czegoś nie znamy, to jesteśmy bardzo ostrożni. A tu też jest pułapka. Przygotowując ten odcinek, trafiłem na jedną bardzo niepokojącą rzecz, więc zacznę od ostrzeżenia. Bardzo ważne jest bezpieczeństwo danych i jeśli ktoś myśli, że korzystając z A I jako niezalogowany może wkleić do czatu poufne dane, to jest w dużym błędzie. Właściwie wszystkie darmowe i niezalogowane A I przetwarzają wpisywane dane do dalszej nauki. Dopiero w wersjach płatnych można to wyłączyć i dostać gwarancję poufności. Koniec ostrzeżenia, ale zerknijcie czasem, co robią wasi znajomi z pracy, bo mogą o tym nie wiedzieć. A teraz do rzeczy. Jak korzystać z A I bez logowania? Sprawdźmy to. Na początek zaczynam od największych i najpopularniejszych. ChatGPT. Włączam sobie w przeglądarce tryb incognito i wchodzę na stronę czatu w opcję Korzystaj bez logowania. Po kilku minutach zabawy widzę, że wersja niezalogowana różni się kilkoma rzeczami od tej standardowej, więc ułóżmy to sobie w tabeli. ChatGPT bez logowania. Dostęp do skompresowanej wiedzy? Tak. Można dodawać załączniki? Nie. Robi grafiki? Nie. Przeszukuje internet? Tak. Korzysta z rozumowania? Nie. Czy można rozmawiać głosowo? Tak. Czy ma dostęp do kanw? Tak. Ograniczające limity? Nie. Udostępnianie konwersacji? Nie. Podsumowując, ChatGPT bez logowania pomoże nam swoją wiedzą, przeszuka internet, porozmawia też głosowo i to w zasadzie tyle. Jeśli chcemy coś w nim przetworzyć, to będzie to tylko tekst, który mu wkleimy do zapytania. ChatGPT bez logowania nie ma też dostępu do najnowszej wersji modelu. Działamy tutaj na szybszej, ale nieco gorszej wersji G P T cztery Turbo. No i pamiętajmy, że nie wklejamy tam danych firmowych. Jeśli jest taka potrzeba, niech szef zapłaci za firmowe konto w G P T. Przejdźmy do Copilota. Po wejściu na stronę Copilota od razu jesteśmy w okienku promptowania.
Czyli dostęp wydaje się być przyjaźniejszy. Z marszu możemy przejść do korzystania, choć Copilot, podobnie jak G P T, będzie co chwilę sugerował zalogowanie się. Copilot bez logowania. Dostęp do skompresowanej wiedzy? Jest. Można dodawać załączniki? Nie. Robi grafiki? Nie. Przeszukuje internet? Tak. Korzysta z rozumowania? Tak. Czy można rozmawiać głosowo? Tak, ale dwie minuty. Czy ma dostęp do kanw? Nie. Brak ograniczających limitów? Tak. I udostępnianie konwersacji? Jest. Efekty są całkiem zadowalające. Sami sprawdźcie. Google Gemini. Nie ma możliwości korzystania bez logowania. Sprawdziłem też A I Studio i tam też trzeba się zalogować. Z wielkiej trójki został nam jeszcze czwarty zawodnik. Claude. Do Claude'a nie jesteśmy w stanie dostać się bez logowania. A co u naszego polskiego orła? Bielik też wymaga logowania. Kolejne miejsce w wynikach wyszukiwania to Deep A I. Bez logowania możemy tutaj swobodnie porozmawiać z czatem. Działa, szału nie ma, a jakość rozmów jest mocno średnia, pomimo że Deep A I wykorzystuje jeden z modeli stworzonych przez Google. Ogólnie ciężko polecić, ale jak się wejdzie, to delfinek pływa za kursorem. A co z grafikami? Żaden z tych modeli nie zrobił nam grafiki, więc przejrzyjmy jeszcze szybko możliwości pod tym kątem. Crayon A I. Crayon A I jest najbardziej polecany, sprawdźmy więc jego możliwości. Stwórz grafikę gronostaja polującego na myszkę komputerową. Efekty? No gorzej niż złe, więc może on nie rozumie po polsku. Spróbujmy po angielsku. Tu jest trochę lepiej, choć zdaje się, że dobrał mi kiepski styl. Zmienię więc styl na foto. Teraz jest o wiele lepiej, choć do poziomu światowego nadal trochę brakuje. Ale po kliknięciu w grafikę mogę użyć opcji Upscale. No, efekty nadal nie są zadowalające, ale spróbujmy to pobrać. Przy darmowym pobraniu mamy niską jakość i znak wodny, więc pewnie większości z nas to nie zadowoli. Deep A I. W podstawowym czacie Deep A I nie można robić grafik, ale producent udostępnił oddzielny model do generowania obrazów text to image. No i tutaj miłe zaskoczenie, bo mamy dostęp do robienia grafik bez logowania. Tak radzi sobie, kiedy wpiszemy prompt po polsku. A więc spróbujmy po angielsku. I tutaj okazuje się, że to działa. Działa to bardzo, bardzo szybko, ale w tym miejscu limit już nam się wyczerpał i Deep A I zaprasza nas do zalogowania. Czy można uznać, że do czegokolwiek się nadaje? Ja bym powiedział, że nie, bo jest mała szansa, że akurat za pierwszym razem dostaniemy to, czego oczekiwaliśmy. Ale daję plusik, bo nie ma znaku wodnego. Po przejrzeniu wielu, wielu różnych opcji udało mi się uzyskać jeszcze jakiekolwiek efekty tylko w jednym Hotpot A I. Za to Magic Studio kompletnie mi się zacięło, więc jeśli wam się udało uzyskać jakieś efekty, to dajcie znać w komentarzu, link w opisie. Podsumowując, czy można korzystać z A I bez logowania? Można. Trzeba tylko pamiętać, że nie mamy wtedy nad tym żadnej kontroli, a efekty mogą być nieco gorsze. Więc przez to łatwiej się zrazić do czatów. Dlatego nie polecałbym takich prób na początku naszej przygody z czatami sztucznej inteligencji. To już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Beyond A I.